Cuda każdego dnia. szóstego grudnia. Posłuchaj i zobacz, jak Bóg przemienia twoje życie. Jeżeli należysz do Jego Królestwa, masz powołanie do reprezentowania swojego Króla. W czasach Jezusa Hebrajczycy tęsknili za utraconą chwałą swojego królestwa, licząc na spełnienie proroctw Starego Testamentu o Mesjaszu, który będzie sprawiedliwym królem. Taką zapowiedź złożył anioł Gabriel Marii, mówiąc: I oto poczniesz i urodzisz syna i nadasz mu imię Jezus. Ten będzie wielki i będzie nazwany Synem Najwyższego. I da mu Pan Bóg tron jego ojca Dawida. I będzie królował nad domem Jakuba na wieki, a jego królestwu nie będzie końca. Ewangelia Łukasza, rozdział pierwszy, wersety trzydziesty pierwszy do trzydziestego trzeciego. Jednak współcześni Jezusowi nie rozumieli, że Jego królestwo nie miało być polityczną potęgą, ale duchową rzeczywistością. Jezus mówił, że Królestwo Boże to nie pokarm ani napój, lecz sprawiedliwość, pokój i radość w Duchu Świętym. List do Rzymian, rozdział czternasty, werset siedemnasty. Czy należysz już do Jego Królestwa? Jeśli tak, czy ten fakt zmienia coś w twoim życiu? W odróżnieniu od królów ziemskich, którzy panowali, ale nie rządzili, Jezus rządzi i panuje, choć Jego królestwo jeszcze się w pełni nie objawiło. Uczniowie pytali Go, czy przywróci Izraelowi jego dawną świetność. Jezus odpowiedział: Nie do was należy poznanie okresów i dat, które sam Ojciec ustalił z racji swojej władzy. Otrzymacie moc Ducha Świętego, kiedy na was zstąpi i będziecie mi świadkami. Dzieje Apostolskie, rozdział pierwszy, wersety szósty do ósmego. Nie jesteśmy już niewolnikami władcy ciemności, ale pełnoprawnymi obywatelami nieba, obywatelami wypełnionymi mocą i miłością Króla. Powołani do niesienia dobrej nowiny o Królu i Panu, który podnosi, przebacza, leczy i daje nadzieję. Który wyposaża nas, byśmy Go godnie reprezentowali. Kiedy Jego Królestwo w pełni się objawi, będziemy razem z Nim panować. To naprawdę dobra wiadomość. Warto żyć nią i cieszyć się nią, nawet w trudnych czasach. Dla ciebie i mnie Pan zaplanował wspaniałą przyszłość. Ja wiem, jakie wiążę z wami plany, mówi Pan. To plany o pokoju, a nie o niedoli. Chcę dać wam szczęśliwą przyszłość i uczynić was ludźmi nadziei. Księga Jeremiasza, rozdział dwudziesty dziewiąty, werset jedenasty. Opracowanie Andrzej Till i Bogusi Król. Patronat medialny Radio Christian Culture T V. Dziękuję, że jesteś.